To chwila, na którą strażacy ochotnicy z Kwiecewa czekali długo. Średni wóz ratowniczo-gaśniczy oficjalnie został przekazany lokalnej jednostce OSP.
Sprzęt, który dzisiaj trafił do Kwiecewa, to przede wszystkim gwarancja bezpieczeństwa dla strażaków, którzy jeżdżą do akcji. Musimy pamiętać, że dzisiejsze czasy narzucają na nas coraz większe wymogi dotyczące sprawności technicznej z pojazdów, a z tym w niektórych jednostkach OSP jeszcze mamy dużo do zrobienia.
Nowy wóz pomieści 6 strażaków, posiada kompozytowy zbiornik na wodę o pojemności 3000 litrów oraz o pojemności 300 litrów na środek pianotwórczy. Wyposażony jest też między innymi w ręcznie sterowane działko wodno-pianowe oraz elektryczną wyciągarkę linową o uciągu prawie 10 tysięcy kilogramów.
Najważniejsze dla nas to jest to, że on ma napęd na cztery koła, bo nasza miejscowość jest tak usytuowana, że tych dróg gruntowych i nawet nie gruntowych, a polnych mamy bardzo dużo i zdarzeń na tych przyległych terenach, czyli pożary traw, lasów, mamy naprawdę sporo, więc tak naprawdę to jest ziszczenie moich marzeń.
Początkowo auto miało kosztować niecały 1 000 000 złotych, jednak jego cena szybko wzrosła. Zakup samochodu udało się zrealizować dzięki mobilizacji społeczności strażackiej i lokalnego samorządu.
Przede wszystkim dzięki strażakom druhom, tak? Od nich zaczęła się inicjatywa, oni zaczęli naciskać komendanta gminnego, on mnie i wspólnymi siłami tutaj do komendanta wojewódzkiego, do miejskiego pojechaliśmy, troszkę uzbierali środków, no troszkę nie mało, nie bagatela, bo 30 tysięcy. Gmina troszkę dołożyła, lasy państwowe, także wspólnymi siłami zorganizowaliśmy ten piękny średni wóz bojowy.
To są ludzie, którzy są blisko nas, mieszkańców. Ich wyposażenie to również nasze bezpieczeństwo, więc im lepiej straż będzie doposażona w nowoczesny sprzęt, tym my czujemy się bezpieczniejsi.
To kolejna inwestycja w rozwój jednostki w Kwiecewie. W 2021 roku oddano do użytku nową strażnicę.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.